No kochane skarby, a ja się tu delektuję. Przyszłam do łabędziątek, mam tu ziareczka, spróbujemy, czy będą jeść. No jak widzicie, to są młode, to znaczy to jest młody i tamte chyba białe też. I bronią się łabędziątka. <laughs> Dlatego nie chcę je drażnić. Jak widzieliście, czekajcie, muszę teraz ustawić. Łabędziątka się bronią. A ja teraz muszę przestawić na drugą stronę. Kurka wodna, bo łabędzie idą do mnie. <laughs> Chyba będę zmykać. Także przeniesiemy się nieco dalej od rowerka, bo ja ich tutaj drażnię, jak widać. A one nie lubią, bo się bronią. Myślą, że ja jestem dla nich zagrożeniem, a ja tylko nasionka im przyniosłam. Także widzicie, kochani, w życiu jest dosłownie tak samo. Kiedy przychodzimy do kogoś, może ja się ustawię tutaj, teraz może tu do mnie nie dojdą. Kiedy przychodzimy w życiu do kogoś, jakby z pomocą, czasami, jak ja mówię teraz w dobie tego naszego kochanego świruska i coś dajemy, informacje, mówimy, wysyłamy, to stajemy się wrogiem. Tak jak dla tych łabędzi. Ty robisz to z serca, bo chcesz pokazać komuś coś. Mówisz, zobacz, posłuchaj, przyjrzyj się, pomyśl. Nie, ludzie mówią stop, machają rękami i uciekają od ciebie. I jesteś wrogiem. Mamy takie zachowania dokładnie jak zwierzęta. <laughs> Co robić w takiej sytuacji? Nic, po prostu sobie odejść, tak jak ja odeszłam od tych łabędziątek, odejść sobie i tyle. I nie dyskutować z takimi ludźmi, nie sprzeczać się, nie udowadniać, że ty masz rację, a on będzie udowadniał, że on ma rację. A najczęściej jest tak, że on nic nie będzie udowadniał, bo nie ma nic za wiele do powiedzenia, tylko ci pomacha przed oczami i nie będzie cię chciał słuchać.
Czy warto mówić do takich ludzi? No chyba nie warto. Ja zawsze mówię, warto mówić do tych, którzy nas chcą słuchać. Ja, jeżeli zaczynam rozmowę z jakąkolwiek osobą, już na dzień dobry wiem, czy ona chce mnie słuchać, czy ona mnie nie chce słuchać. Więc nie rozwijam tematu, nie wysilam się, bo po co? 2 minuty, 3 minuty i koniec. I zakończamy temat, tak? Bo to od razu widać. Kiedyś jak byłam w szpitalu, ileś tam 37 lat temu, to już byłam tak wypoczęta, wyspana, bo byłam 3 miesiące. Więc panie, które miały tam cesarki, bo ja byłam na podtrzymaniu z moim dzidziusiem, więc wołały mnie w nocy, a ja przychodziłam do nich i po 2 godziny, tak jak radio sobie nadawałam. I co wieczór wysyłały jakąś panią, która była chodząca, żebym przyszła i im coś poopowiadała. Także kochani, jak lubicie mnie słuchać, to ja zapraszam na mój kanał. A jeżeli ktoś mnie nie lubi, zupełnie mnie nie trawi, bo i takie są sytuacje, oczywiście nikt mnie nie musi lubić, cały świat mnie nie musi lubić, więc po prostu idzie się na inny kanał, słucha się innych osób, ciekawszych, bardziej interesujących, bardziej tych, z którymi się rezonuje. A jeżeli komuś z Was się to podoba, co ja mówię, w jaki sposób to mówię, to proszę dajcie swojej kumpeli, która czasami może być jakaś też zdołowana, smutna i tak dalej. Może czasami moje słowa jej w czymś pomogą, pocieszą, tak jak wielu z Was mi tu pisze pod filmem, że coś tam nie coś pomagam, coś tam nie coś wpływam na Wasze samopoczucie. Kochani, no nie da się nie wpłynąć. Może jest tak, że czasami moje słowa nie są aż takie ciekawe, temat nie jest aż taki ciekawy, ale uwierzcie, cokolwiek ja do Was mówię, to ja mówię tam z serca. Ja staram się, żeby wypływała ta cudowna energia i mówię to z taką miłością, jakbym każdego z Was chciała za moment przytulić, ukochać, jakby każdy z Was był moją kumpelą. Więc być może dlatego tak jest. Ja wiem, że są takie perfekcyjne filmy, jak ja oglądam na YouTubie czasami innych, tak pięknie ponagrywane, takie piękne wstawki i tak dalej. Ja im tak pozytywnie zazdroszczę, no ale niestety ja tego nie umiem. I robię tylko to, co umiem i robię tak, jak umiem. Ale to nie znaczy, że nie mam prawa robić, bo nie zrobię tego pięknie, perfekcyjnie, profesjonalnie. Jeżeli ktoś z Was czasami się zastanawia nad tym, że coś chce robić, ale się boi opinii, krytyki, że to może nie wypada, bo ktoś zrobi lepiej, bo ktoś zrobi ładniej, wcale się tym nie przejmuj. Rób to, bo jeżeli to płynie z poziomu Twojego serca, z taką miłością, z taką pasją, to cokolwiek by to było, słuchaj, ktoś to zauważy, ktoś to doceni i zechce to mieć. Zapewniam Cię, zawsze z serca, zawsze z miłością, zawsze z dobrocią. A teraz, kochani, kiedy są te czasy, Takie właśnie ciężkie, można powiedzieć, dla każdego z nas. Te ograniczenia, te zakazy, ta niepewność. Dzisiaj ludzie nie wiedzą, co będzie jutro czy pojutrze, chociaż tak naprawdę nigdy nie wiemy. Nawet kiedy jest dobrze, też nie wiemy, czy to dobrze będzie jeszcze istniało jutro czy pojutrze. Więc ja zawsze zachęcam, cieszmy się dzisiaj, tą chwilą, tym momentem, bo zawsze jest tylko tu i teraz, tu i teraz, a tu i teraz ja mówię sobie tak do Was cudownie energetycznie, chociaż ścina mnie ta pogoda przez cały czas, powala mnie, w łóżku siedzę, 2 dni byłam już po 18 w łóżeczku, dzisiaj po obiedzie drzemka. Teraz też mnie ścinało, ale mówię, nie Bożena, wypogodziło się. Mam nadzieję, że już od jutra będzie co nieco fajniej, ale na ogół nie jest źle, bo dzisiaj naprawdę jest ciepło, bez wiatru, bez jakiegoś zimnego, chłodnego powietrza, a ja jestem zmarzluch, jak widzicie, jestem w bluzeczce, bluzę sobie zdjęłam, bo jej nie potrzebuję. Także kochani, to takie wiadomości, nie będzie tu żadnego przesłania, nie będzie żadnego jakiegoś tematu, to będzie taka sobie mieszanka, taki miks. Myślałam, że mój rowerek się wykiprował, bo <laughs> on jest taki, <laughs> że ma teraz dwie nóżki, ale jak na miękkim podłożu to się wywala. Ale to na szczęście pan otwierał bramę od... Tutaj jest taki rezerwat zwierzątek, czyli sarenek. No to fajnie. No to co jeszcze bym wam powiedziała? Aha, że właśnie w tych czasach, kiedy jest wszystko takie niepewne, kiedy się, powiedzmy tak wali, trzymajmy się. Trzymajmy się mocno. Chociaż nie stoimy obok siebie, trzymajmy się gdyby za ręce, wyobrażajmy sobie, że tworzymy taki wielki krąg, myślimy tą miłość, pomagajmy sobie, wspierajmy się, pytajmy się każdego, kogo napotkamy, hej, jak co słychać, czy niczego nie potrzebujesz, czego pragniesz, jak się czujesz. I nawet jak ktoś jest taki jakiś, wiecie, rozbity, zdołowany, tak w serduszku prześlij mu tam coś fajnego, a jak mu dobre słowo prześlesz. Poczekamy, rowerki jadą, to będą takie odgłosy. A jak mu z serducha prześlesz, tak stojąc obok tej osoby, taką energię, to ta osoba od razu poczuje, a jak mu dasz jeszcze uśmiech, to już będzie 50% szczęśliwa. A jeżeli usłyszy jeszcze jakieś fajne słowo na swój temat, jakiś komplement, cokolwiek masz, ale masz piękne włosy dzisiaj, ale masz piękną bluzeczkę, wiesz, ale masz fajne oczy, tak błyszczą ci jakoś z tymi chmurami i jest mega. I fajnie jest tak mówić fajne rzeczy, bo raz, że czują się te osoby fajnie, a po drugie my się czujemy fajnie. No to ja mam tak fajnie powiem na koniec. Kocham Was tak bardzo, bardzo, bardzo. Ślę Wam tą największą moją energię, chociaż ja cały czas ją ślę. Cały czas. Ja zawsze mówię, zawsze zaczynam mówić do Was, kiedy jestem tak wewnątrz pozytywnie naładowana. Nigdy nie zaczynam mówić w filmiku, kiedy mi jest źle, kiedy mnie coś, powiedzmy, by tam uwierało, gniotło. Nie ma to wtedy sensu. No to buziaki, moje skarby najkochańsze na świecie.
Jak zwykle. Nie chce mi się wyłączyć. Nie wiem dlaczego. Włącza się z daleka. Nie, no to wyłączymy.